Hej, hej kochani, witajcie na naszym kanale. Dzisiaj omawiamy sobie kolejną książkę z serii Lego Harry Potter. Jest to książka obrony przed czarną magią. W środku znajdziemy trzy minifigi i w tym jedną profesora Moody'ego,
Czy to jest, czy to jest uczeń? W tej chwili to fretka.
którego będziemy mogli troszeczkę zmienić i przerobić, ale to wszystko zobaczycie w dalszej części odcinka. Nie przedłużam, oglądajmy to. Na wstępie chciałabym jeszcze bardzo serdecznie pogratulować Lego tego wyboru i tym bardziej utwierdzić ich w przekonaniu, że to, co teraz robią, to jest jakiś nieśmieszny żart. Przyjrzyjmy się w tym momencie naszemu pudełku z bliska, bo tak jak wymachiwałam, to pewnie nie byliście w stanie zbytnio zobaczyć. Trzy figureczki Moody, Longbottom i Hermiona Granger. Tutaj macie jeszcze z tyłu, ale też nie chcę wam za dużo zdradzać, żebyście dokładnie mogli sobie zobaczyć, jak to wygląda z secikami. Tutaj mamy wszystkie książki, które były dostępne w tej serii. Zajęcia z zielarstwa mamy już nagrane, także dla tych, co nie widzieli, zapraszamy, zapraszamy. Film już na kanale. Dobra, myślę, że nie ma co przeciągać. Proszę, takie pudełko, tutaj numer yy, i dobra, rozkładamy. Podobnie jak za pierwszym razem, zaczniemy sobie od samej konstrukcji naszej księgi. Widzicie, pierwsza strona znowu jest nadrukiem, z czego bardzo, bardzo się cieszę. Każda z tych książek ma ten duży tile, który... To nie jest tile. Tile to są te klocki takie ten, a to jest po prostu klocek, który jest pięknie nadrukowany wszystkimi symbolami, które, widzicie, kojarzą nam się z obroną przed czarną magią. Z boku mamy oczywiście, yy, jak to się, garb, ramę naszej książki, tak to się mówi? Nie lubię czarnych klocków. Strasznie nie lubię czarnych klocków, bo widzicie, jak to wygląda. Tu jest od razu duży minus za to, że jest to książka czarna, ale no pasuje, no jaki miałaby mieć kolor książka do obrony przed czarną magią. Do góry mamy jeszcze pajączka, więc w sumie mogę wam na początku pokazać. Taki słodki oto pajączek, już to z boczku go położymy, żeby nam się nigdzie nie zagubił. Otwieramy naszą książkę i teraz podobnie. O, a może zaczniemy sobie w ten sposób. Jak widzicie, mamy tu tablicę profesora Moody'ego, gdzie tutaj zaklęcia, jakieś obrony przed czarną magią, ważne sprawy i tak dalej. Dobrze, dobrze, mamy naszą tablicę. Dodatkowo, tak jak w poprzednim zestawie z tej serii, tutaj do góry mamy takie wystudowane jakby coś, dzięki czemu możemy tutaj przyczepiać nasze figurki. A z drugiej strony jest to ławka profesora Moody'ego, tak, taka ławka nauczyciela. No, urocza, wygląda tak, jak ławka wyglądać powinna i dobrze, proszę, niech sobie profesor Moody tutaj ma. Tutaj mamy od razu z rogu, wyjmujemy skrzynię, a w niej, patrzcie, patrzcie, mały Moody!
Dostajemy Baby Moody'ego i co jest jeszcze najlepsze, dostajemy taką nanofigurkę jeszcze w gratisie. Czekajcie, jak wy mam to pokazać, żebyście mieli full focus. Tu możecie sobie zobaczyć pełną figurkę, nanofigurkę, no jest przeurocza i właśnie dodatkowym atutem jest to, że dostajemy drugą w gratisie. A tutaj dostajemy kolejną ławkę, dzięki której musimy, o, jeszcze wyjąć sobie siedzenia i tu nasi uczniowie będą mogli sobie przesiadać. Okej, tak prezentuje się cały zestaw ta, takiej full okazałości, jeżeli chodzi o samą konstrukcję. Ale konstrukcję mamy już omówione, więc nie ma co zwlekać i myślę, że przyjrzyjmy się po prostu naszej książce z bliska. Tutaj z tej strony, jak widzicie, mamy tutaj jakieś eliksiry, jakieś no, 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 przyrządy do, do lekcji. Tak, będę używać bardzo nieprofesjonalnych słów, bo jestem w nazewnictwo najgorsza, ale staram się jak najbardziej. Wiem, że to jest lupa. O, tu mamy jakiś kielich, wiatraki. To chyba są wiatraki. Tutaj mamy też rozpalające się ognisko, fajne elementy naklejkowe. Szkoda, wiadomo, że naklejki, ale e, czego by się tu spodziewać. Mamy tutaj zaczepioną kość. Z tej strony, jak widzicie, też mamy, no Lego nie szczędzi w naklejkach, więc to jest, myślę, że duży plus. Chociaż no, mówię, że nie szczędzi, a nie. Tutaj mogliby coś dodać. Nie powiecie, że nie. Mogliby coś tu dodać, jakąś taką właśnie też naklejkę, która nie sprawi, że będzie widać te moje ohydne i straszne e, odciski od czarnych paluchów, w sensie od... Wiecie, o co chodzi. Nie wiem, co w sumie mam jeszcze powiedzieć o tym zestawie. Tutaj mamy jeszcze o okno, fajna sprawa tutaj. Czy my nie mieliśmy książki do tego? No i miałam rację, wypadła nam jeszcze książka, która ma tutaj specjalny nadruk. Patrzcie, tym razem różniący się od poprzedniego. Superancko, The Dark Mark. Jak widzicie, miejsce na tą książkę jest tutaj. Tylko trzeba ją tam dobrze włożyć. O, widzicie? Pasuje idealnie. Zdecydowanie widać, że ten zestaw jest taki bardziej obszerny, taki... Yy, oczywiście porównuję do poprzedniego zestawu, jaki omawialiśmy, czyli lekcji zielarstwa. To on, zielarstwo było jakieś takie, wiecie, bardziej skupione, troszeczkę mniejsze, a tu mi się wydaje, że to wszystko jest takie, widzicie, rozbudowane. Może dlatego, że to jakoś też tak ułożyła, że my się tutaj z naprawdę ciekawymi konstrukcjami, elementami, czy po prostu sposobami składania tych klocków, przymocowania i tak, żeby, jak widzicie, ten zestaw tak pod- podobnie jak poprzedni był kompaktowy, żebyśmy mogli go zabierać komfortowo w podróż i żeby z tym nie było żadnych problemów. Tak, mogę wam jeszcze pokazać, jak to się składa. Zrobimy sobie takie tu, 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 tu. To trzeba wpiąć do ławki. Teraz tą ławkę kładziemy tu, na nią tą skrzynię, do tego w to miejsce Klikujemy naszą tablicę i na samą górę leci nasza, a, nasz stół, nasza ławka naszego profesora Moody'ego. Przejdźmy teraz do omawiania figurek. Pozwoliłam sobie wziąć jednocześnie Neville'a i Hermionę razem omówić, bo w sumie te figurki nie mają w sobie nic szczególnego. Jak widzicie, torsiki też mają bardzo podobne. Ej, ale ja wymieniłam Hermionie na krótkie, ruchome nóżki. Gdzie, gdzie one są? Wiedzcie, że obie te figurki powinny dostać takie nóżki jak ma Neville, czyli krótkie, ruchome. Nie wiem, dlaczego ta Hermiona akurat w tym momencie ma krótkie, nieruchome. Spójrzmy sobie jeszcze na alternatywną buźkę. Hermiona, no, za szczęśliwa to tu y, na pewno nie jest. Fokus. Fokus. O, złapało. No i jeżeli chodzi o torsik, to widzicie, Hermiona ma tutaj rozpiętą naszą koszulę, a Neville ma po prostu zapięte tak, wiecie, pod szyję. Jeżeli chodzi o alternatywną buźkę Neville'a, to taki, widzicie, w sumie Neville'owaty i nie ma co tu o, nowego Ameryczki się nie odkryje, bo Neville to już jest w tylu zestawach, że już się gubię, ile ja tych Neville'i mam, bo to naprawdę stado, to, to, to mało powiedziane. Spójrzmy sobie jednak teraz na figurkę, która moim zdaniem jest no największym atutem tego zestawu. Mowa tutaj oczywiście o profesorze Moodim, który ma możliwość przemienienia się na profesora Croucha, ale spokojnie, jeszcze chwilę, najpierw przyjrzyjmy się dokładnie naszemu Moody'emu. Nadruk na jego torsiku no jest fenomenalny, w ogóle te nóżki, ta główka, ten nadruk, te nadruki, no to jest dla mnie tak udana figurka, że, że po prostu cieszę się, że mogła wpaść w nasze rączki. Tutaj szkoda, że jedynie, że nie ma po boczku żadnych nadruków, ale to wiadomo, przód rekompensuje wszystko, tył, tył jak tył. Myślę, że nie ma co tutaj się dłużej rozwlekać. Jaki z niego jest teraz przystojniak? No po prostu idealna minifigurka, zrobiona tak jak się należy, szczegółowo, ładna, schludna. Myślę, że Moody musi zamienić się w profesora Croucha, żeby zobaczyć jego alternatywną, ciemną stronę. Tak, dostajemy jeszcze włoski. Język na wierzchu, taki trochę zdziczały, ale idealnie odwzorowuje to jego mimika twarzy, jego tiki, które były w filmie. Pewnie pamiętacie, jak on cały czas tak... Jak nie, to sobie sprawdźcie, naprawdę polecam. Figurka tak samo jak i przed transformacją z włosków Moody'ego, które leżą tutaj i pre- prezentuje się równie dobrze. No, dla mnie to jest największy atut tego zestawu, jak już mówiłam. Ale myślę, że to nie ma co się powtarzać. Czekam na wasze opinie w komentarzach. I tak, kochani, to by było na tyle. Dajcie znać, na którym miejscu waszym zdaniem trafia ta książka pod względem naszej tier listy, którą robimy na podstawie filmów, które się pojawiają. W moim przypadku ta książka na pewno trafia na listę niższą niż lekcje zielarstwa, ale nadal nie ukrywam, że jest to zestaw warty zainteresowania. Moją osobistą ocenką będzie osiem na dziesięć. Trochę mi brakuje do tego zestawu, wiecie czego? Innych, nowych, świeżych, fajnych figurek. No ile tych Neville'ów możemy dostawać? No ile, chociaż Tamtemu zestawowi nie odebrałam, a był też Neville. Nie muszę być obiektywna, okej, to, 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 to mogę wyrazić swoje opinie, swoje zdanie. Bardzo mi się podoba ten zestaw, ósemeczka ode mnie dostaje, dajcie znać, jak wy go oceniacie. I co, widzimy się w kolejnym filmie, trzymajcie się, do zobaczonka!